Te 1,5 roku zostały zmarnowane, co doprowadziło do totalnej demobilizacji elektoratu Platformy. Platforma stała się partią robienia dobrego wrażenia, partią pozorów, a nawet trochę partią wstydu. Podsumowując, maksymalizacja szans na wygraną przez Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich wymagałaby schowania zarówno jego głębokiego zaplecza, jak i braku propagandowego wsparcia ze strony mainstreamowych mediów, jak i nawet być może schowania jego samego. Porażka Rafała Trzaskowskiego to efekt wielu nawarstwiających się problemów. Brak spójności, nieautentyczność, nieskuteczność rządu, szkodliwe otoczenie, błędna strategia kampanijna, a także bardzo skuteczna mobilizacja przeciwników. Wszystko to doprowadziło do jego klęski. Trzaskowski nie przegrał z charyzmatycznym Nawrockim, przegrał z własnym zapleczem, z rozczarowaniem społecznym, ze zmęczeniem Platformą, a przede wszystkim